Hej, hej, witam was w kolejnym materiale poświęconym Sons of the Forest, bo w zasadzie od ostatniej 13. aktualizacji minął praktycznie tydzień i sam wczesny dostęp zbliża się do końca wielkimi krokami, bo tak jak twórcy nam to zapowiadali, gra będzie wspierana od 6 do 8 miesięcy. Tyle będą właśnie oni tego czasu potrzebować, żeby po prostu dać nam pełnoprawną wersję 1.0. I dzisiaj skupimy się, a w zasadzie zastanowimy się, czy to jest najlepszy moment, żeby zakupić Sons of the Forest i w zasadzie zacząć grać w tego Sonsa, bo argumentów jest dosyć sporo w przeciwieństwie do samej premiery, która odbyła się w lutym, czyli właśnie 8 miesięcy temu de facto. Bo mimo wszystko o najważniejszej rzeczy trzeba pamiętać, że osoby, które zakupią Sons of the Forest w wczesnym dostępie, dostaną darmowe DLC, które wyjdzie, tak czy siak wyjdzie ono po premierze podstawowej, pełnej wersji gry 1.0 i po prostu osoby, które tego Sonsa zakupią wcześniej, dostaną to DLC za free, plus jeszcze do 2 lutego, wróć, <laughs> listopada mamy promocję na Sons of the Forest i samą gierkę można wyrwać za 110 zł z hakiem. Ale dobrze, już przechodząc do <laughs> faktycznej treści odcinka, zaczniemy od najważniejszej zmiany, która zmieniła całkowicie dynamikę rozgrywki w Sonsie, mianowicie mapa. Tak jak wiemy, na samym początku mieliśmy zaznaczone wszystkie bunkry na mapie, w sensie na GPS-ie, i teraz odkrywamy lokalizację bunkrów stopniowo, gdyż w bunkrach oraz w jaskiniach mamy do znalezienia komputery, na których właśnie znajduje się owa lokalizacja części bunkrów i najnormalniej w świecie to bardziej dynamizuje rozgrywkę, ponieważ przede wszystkim nie mamy wyrzuconych wszystkich punktów naraz i nie odhaczamy po prostu punktów do odwiedzenia, tylko faktycznie stopniowo poznajemy grę i to, co sama wyspa nam oferuje. I można mieć nawet momentami wrażenie takiego syndromu następnej tury, że tutaj znaleziony bunkier czy inna lokalizacja jest stosunkowo niedaleko, więc można podskoczyć i zobaczyć, co my tam mamy. Na samej wyspie też już możemy znaleźć o wiele więcej obozów kanibali, ale o kanibalach sobie przejdziemy za chwilę. I najnormalniej w świecie wyspa jest mniej pusta niż była na samym początku, a w zasadzie jest ona fajnie wypełniona, czy to zwierzakami, czy to właśnie obozami kanibali, do których, tak jak powiedziałem, przejdziemy za chwilę, plus ta rozmiar samej mapy już aż tak nie przytłacza, bo tak, mapa jest czterokrotnie większa niż w pierwszej części gry, ale teraz mamy czy to lotnię, czy to chociażby taki mały skuter Knighta, dzięki któremu najnormalniej w świecie możemy o wiele szybciej poruszyć się po samej wyspie.
Przechodząc już do kanibali oraz mutantów. Jeżeli chodzi o kanibali, jest ich najnormalniej w świecie troszkę więcej niż było ich na samej premierze gry i również częściej możemy ich spotkać najeżdżających nasze obozowiska na samej wyspie. Jeżeli chodzi o kwestię mutantów, w zasadzie nasi przeciwnicy są bardziej wybalansowani, jeżeli chodzi o stosunek między sobą. Mianowicie w pewnym momencie na save'ach, gdzie już przeżyliśmy naprawdę dosyć dużą ilość dni, na wyspie często znajdowały się praktycznie same mutanty, ponieważ te mutanty były na tyle silne, że wybijały wszystkie obozowiska kanibali. Teraz jest to bardziej zbalansowane, więc tych kanibali na wyspie potrafi być naprawdę dużo. Mutantów również jest momentami bardzo dużo, zwłaszcza jeżeli mamy już więcej przeżytych dni na samej wyspie i potyczki z nimi są najnormalniej w świecie o wiele cięższe. Teraz patrząc dodatkowo na to, że Twinsy <laughs> dostały animację wychodzenia jakby spod ziemi, gdzie te ataki mogą być powiedzmy bardziej niespodziewane i mimo wszystko pomalutku chyba zbliżamy się do momentu, gdzie Twinsy będą również mogły chodzić po sufitach jaskiń, co widzimy w trailerze gry, no, który już wyszedł parę lat temu. Jeżeli chodzi o sam system budowania, który został urozmaicony i wzbogacony chociażby o możliwość budowania na wielkich skałach, przez to w zasadzie jeden patch się troszkę opóźnił z tego powodu, ale mimo wszystko samo budowanie jest teraz bardziej rozbudowane, budowanie, rozbudowanie, jakkolwiek to brzmi. Mamy o wiele więcej opcji niż w pierwszej części gry. Samo budowanie jest troszkę bardziej wymagające, ale o tym w zasadzie mówiłem Wam również w innych materiałach, ponieważ zbudowanie w Sonsie nie jest na tyle proste i intuicyjne, tylko momentami trzeba się troszkę namęczyć i przemyśleć, jak chcę budować. I nie jest to zwykłe, proste stawianie samatów, tak jak w pierwszej części gry, aczkolwiek teraz faktycznie możemy bardziej <laughs> ustawiać i budować te budowle pod siebie, dzięki czemu uzyskamy o wiele lepsze efekty i przede wszystkim te budowle już nie są takie kanciaste w zasadzie jak na samym początku. Teraz również możemy <laughs> ulepszać same bronie i itemy, które możemy znaleźć, a to wszystko za sprawą solofitów, więc w tym momencie również zahaczę o fabułkę, czyli o materiał, który możemy znaleźć na samej wyspie, możemy go sobie wydobywać oraz nim właśnie ulepszać nasz ekwipunek. Jeżeli chodzi o samą fabułkę, w porównaniu do początku gry, w zasadzie do pierwszego tygodnia, 2 tygodni, wątków fabularnych jest o wiele więcej, są one bardziej rozbudowane i w zasadzie po ostatnim patchu wiele teorii może pójść najnormalniej w świecie do kosza, ale nie o tym jest sam materiał. I najnormalniej w świecie znamy <laughs> o wiele więcej faktów i całą historię samej wyspy, czy chociażby naszego samego miliardera pana Edwarda Partona, ale to jest w zasadzie tylko czubek góry lodowej, jeżeli chodzi o rzeczy fabularne, które przez te 8 miesięcy zostały dodane do gry.
Co prawda fabuła dalej jest zawiła, tak samo w zasadzie jak w pierwszej części gry, ale patrząc na to, że najwięcej szczegółów przyszło nam w momencie, kiedy wyszła finalna wersja gry oraz patch fabularny 1.10, patrząc na The Foresta, to myślę, że fabuła <laughs> będzie się zmieniać cały czas stosunkowo dynamicznie i finalnie przez długi czas nie będziemy jeszcze wiedzieli, o co dokładnie w samej fabule chodzi, co nie zmienia faktu, że znamy już o wiele więcej aspektów, punktów i wiele, <laughs> wiele po prostu rzeczy układa się pomalutku w całość. I też jeżeli chodzi o samo zakończenie, nie ma już się takiego odczucia XD, jak można było mieć po prostu na samym początku, kiedy ja osobiście pierwszy raz przeszedłem Sonsa, to było takie jedno trochę wielkie XD i ogólnie samo zakończenie wygląda o wiele lepiej i de facto szkoda, że Sons of the Forest tego zakończenia, które ma obecnie, nie dostał na samym początku, no ale coś za coś. I teraz na końcu krótkie słowo, jeżeli chodzi o technikalia, czyli o samą optymalizację, która poprawiła się o wiele, o wiele. Jeżeli chodzi o pierwszą wersję gry, gra już tak nie ścina podczas lagowania, znaczy podczas lagowania, podczas ładowania, sorry, podczas ładowania, czy to save'a, czy wczytywania się po prostu jaskini, czy jakiejkolwiek lokacji. Najnormalniej w świecie po prostu technikalia zostają usprawniane, ale tutaj historia wygląda tak samo jak z pierwszym The Forest, ponieważ no, gra jakby działa w podobny sposób. Chodzi mi o to, że w pewnym momencie bardziej skupili się w późniejszych patchach na sprawy optymalizacyjne. Wiecie, o co chodzi. I przechodząc w zasadzie do dwóch ostatnich postaci stosunkowo bardzo istotnych, jeżeli chodzi o Sonsa i tego, czym ta gra miała być jakby zapowiadana i czym finalnie gra jest, mianowicie Kelvin oraz Virginia. O wiele więcej animacji, o wiele więcej rzeczy, które możemy z nimi zrobić, mianowicie chociażby Kelvina możemy wysyłać do o wiele większej ilości czynności, czy to do nawet budowania prostych budowli, a Virginia również najnormalniej w świecie potrafi chociażby teraz pływać i cały czas jest po prostu skuteczną towarzyszką w obronie naszej chociażby bazy. Tyle. Dla mnie, patrząc na to, że Sons ma te 8 miesięcy z hakiem, jak najbardziej to jest naprawdę dobry czas, żeby w samego Sonsa zagrać i w zasadzie mogę to również Wam potwierdzić z screenem Wilka, z którym pisałem jakiś czas temu na ten temat, że chłop wrócił do Sonsa i na normalnym świecie jest to całkowicie inna gra, w którą no, chce się na chwilę obecną grać, a patrząc na to, że to DLC dostaniemy za free, no to tym bardziej opłacałoby się po prostu zakupić Sonsa teraz, żeby nie musieć po prostu potem dorzucać dodatkowej kasy na DLC. I w zasadzie to by było na tyle w tym materiale. Dajcie znać na dole, co o tym wszystkim sądzicie i jak wam się gra w samego Sonsa te 8 miesięcy po premierze. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej.